Piotr Stępień, Jacek Krzynówek, Sławomir Majak, Adam Kszczot. Co łączy tych znanych i utytułowanych sportowców? Wszyscy swoje wielkie sportowe kariery rozpoczynali na maleńkich wiejskich boiskach, a także w dusznych salach gimnastycznych. Są znakomitym przykładem na to, że wielki sport niekoniecznie musi zaczynać się na wielkich stadionach. Od 1946 roku wielką rolę w upowszechnianiu sportu w małych miejscowościach pełnią ludowe zespoły sportowe. Dzięki wytrwałości i pasji działaczy w wielu miejscowościach województwa łódzkiego rozwinęły się uprawiane w klubach zrzeszenia takie dyscypliny sportowe jak piłka nożna, kolarstwo MTB, kajakarstwo górskie, lekkoatletyka, tenis stołowy czy zapasy. Nie ma właściwie miesiąca, aby Rada Wojewódzka Zrzeszenia LZS w Łodzi nie zorganizowała dużej imprezy sportowej. Tradycją są igrzyska LZS w Ręcznie, zmagania lekkoatletów w Spale, ale nie tylko. Piotrków gościł najlepszych zapaśników Zrzeszenia, Sławno najlepszych kolarzy MTB, a w Drzewicy odbywają się imprezy kajakowe. LZS to nie tylko sport wyczynowy, to również przeróżne turystyczne zloty, które służą integracji środowiska. Omówienie najważniejszych imprez ostatnich miesięcy rozpoczniemy od Spały. Miejscowe obiekty bardzo często goszczą sportowców LZS. To tutaj w ostatnich latach gościli najzdolniejsi lekkoatleci z województwa łódzkiego.
W tej hali, w tym obiekcie mogą również startować ci, którzy rozpoczynają karierę sportową, chociażby dlatego, żeby pierwsze kroki stawiać na takim obiekcie i żeby brać przykład z tych wielkich postaci sportowych. Dla tych młodych sportowców jest to wielkie przeżycie.
Młodzież ma szansę w takim okresie sprawdzić swoje umiejętności, czy trening, który wykonują w ciągu, załóżmy, tego okresu jesiennego, teraz zimowego, czy to się sprawdza, czy jakieś tam modyfikacje przeprowadzić w tym treningu, przygotowując ich tam oczywiście później do sezonu tego wiosenno-letniego.
To właśnie na zawodach LZS-owskich pierwsze swoje sukcesy odnotował Adam Kszczot, dziś jeden z najbardziej znanych polskich lekkoatletów. Kszczot swoją sportową karierę rozpoczynał na maleńkim wiejskim boisku w Mniszkowie. Jego pierwszym trenerem był Dariusz Marszałek. Lekkoatletyka gości bardzo często także w Wolborzu. Miejscowy park i przylegający do niego stadion Towarzystwa Sportowego Szczerbiec sprzyjają rozgrywaniu biegów przełajowych. W 2013 roku odbyła się już 18. edycja ogólnopolskich masowych biegów przełajowych. Do Wolborza przyjeżdżają sportowcy z całej Polski, którzy chwalą sobie organizację imprezy oraz przygotowane trasy.
Te biegi cieszą się dużą popularnością wśród dzieci i młodzieży, bo około 1000 zawodniczek i zawodników w 17 biegach z 9 województw. To potwierdza fakt, że te biegi są popularne, należy je dalej organizować i będziemy je organizować.
Osobny rozdział należy się zapasom. To sztandarowa dyscyplina sportu LZS w województwie łódzkim. Do zrzeszenia należy bowiem jeden z najsilniejszych klubów w Polsce, Atletyczny Klub Sportowy Piotrków. Działacze AKS wspólnie ze zrzeszeniem organizowali w piotrkowskiej hali Relaks Mistrzostwa Polski LZS. Gospodarze z reguły okazywali się mało gościnni. Wiele medali zostało w Piotrkowie, a piotrkowski klub wygrywał w rywalizacji drużynowej.
No widać tutaj kilku zawodników, którzy już prezentują bardzo wysoki poziom, ale niestety no nie mogę tutaj powiedzieć i zarzekać się, przewidzieć tego, czy za kilka lat ci zawodnicy będą reprezentować Polskę na Mistrzostwach Świata, Europy czy Igrzyskach Olimpijskich, bo naprawdę czeka jeszcze ich bardzo dużo wylanego potu na treningu, bo takim najgorszym skokiem, przejściem to jest z grupy wiekowej juniorów do seniorów.
Ja uznaję, że Piotrków Trybunalski jest stolicą w zapasach w stylu klasycznym w naszym kraju, chociażby biorąc pod uwagę wyniki sportowe. Przecież Atletyczny Klub Sportowy w Piotrkowie jest najlepszym klubem w kategoriach młodzieżowych, w kategoriach drużynowych. W różnych imprezach wygrywa różne klasyfikacje w kraju i również i w Zrzeszeniu. W Zrzeszeniu jest to najlepszy klub w naszym województwie, jeżeli chodzi o nasze stowarzyszenie.
Największym jednak sukcesem ostatnich lat jest Mistrzostwo Europy Juniorów wywalczone przez Mateusza Bernatka. Podopieczny trenera Henryka Grabowieckiego w pięknym stylu wygrał z wszystkimi rywalami i w lipcu 2013 roku sięgnął po złoty medal Mistrzostw Starego Kontynentu.
Myślałem, że się za chwilę obudzę i się po prostu szczypałem po dłoniach, po przedramieniu, bo nie dowierzałem po prostu. No, to była taka nie do opisania przeżycie.
Mateusz, myślę, że jego talent polega na tym, że to jest bardzo mocny psychicznie zawodnik i mocno taki nastawiony na wynik waleczny, więc te cechy wolicjonalne są i o resztę my się tutaj zadbamy.
Atletyczny Klub Sportowy Piotrków posiada swoje filie w Gorzkowicach, Woli Krzysztoporskiej i Moszczenicy. Wicemistrz olimpijski z Barcelony Piotr Stępień podkreśla, że to właśnie takie małe miejscowości dały Polsce wiele medali olimpijskich czy mistrzostw świata.
Wiejskie kluby czy właśnie małe kluby w małych miejscowościach wychowały najwięcej wspaniałych zawodników, że wspomnę tylko Włodek Zawadzki, Andrzej Wroński, dwukrotny mistrz olimpijski, czy moja kariera też. No, większość karier zaczyna się w takich malutkich, ciasnych salkach, w małych miejscowościach i ci zawodnicy czy zawodniczki dążą później do sukcesu i zdobywają medale na najważniejszych imprezach światowych.
Tradycyjną imprezą, która ściąga na start setki sportowców, są letnie igrzyska LZS, które odbywają się w Ręcznie. Sportowcy rywalizują w konkurencjach lekkoatletycznych, grach zespołowych oraz konkurencjach rekreacyjnych. Ważne jest to, że na starcie mogą stanąć zarówno dzieci, jak i sportowi weterani. Nie wynik jest bowiem tutaj najważniejszy, ale sam udział.
Charakter ogólnodostępny, bo dla wszystkich mieszkańców małych miejscowości i wsi. Charakter również ogólnodyscyplinowy, bowiem są wszystkie konkurencje i dyscypliny najbardziej popularne dzisiaj rekreacyjnie w tych małych miejscowościach. To jest bardzo dobra impreza z uwagi na również jakby charakter startujących uczestników, bo wszyscy bez względu na kategorie wiekowe mogą razem bawić się, startować.
Wiele emocji przynosi zwykle widowiskowy konkurs przeciągania liny. W 2013 roku bezkonkurencyjna okazała się drużyna siłaczy z Łowicza. Podobne igrzyska organizowane są także w hali. Ich areną w 2013 roku była hala sportowa imienia Romana Kaźmierczaka w Moszczenicy. Rywalizowano w szachach, warcabach, tenisie stołowym oraz grach zespołowych.
Zawody o formule ogólnodostępnej dla wszystkich mieszkańców wsi i co najistotniejsze dla wszystkich kategorii wiekowych. Są to zawody o charakterze integracyjnym, jeżeli chodzi o całe środowisko.
Olimpijskie zmagania młodzieży przyniosły wiele sukcesów maleńkiemu klubowi LKS Dobryszyce. Ta podradomszczańska miejscowość była areną zmagań ciężarowców. Gospodarze wywalczyli aż 3 złote medale, które zawisły na szyjach Sylwii Oleśkiewicz, Kamila Oleśkiewicza i Doroty Kubicy. Oleśkiewicz kilkanaście tygodni później, już w barwach Omegi Kleszczów, zdobyła złoty medal Mistrzostw Europy do lat 15.
Było bardzo trudno wygrać, bo to nie są jakieś zawody międzywojewódzkie, tylko to są jednak Mistrzostwa Europy. To tam był bardzo wysoki poziom. Rywalki mi bardzo pomogły, popaliły podejścia w podrzucie, no i jakimś cudem wygrałam.
Trenerem zawodników z Dobryszyc i Kleszczowa jest Sebastian Ołubek.
Pierwszy złoty medal Sylwii Oleśkiewicz już w barwach LKS Omegi Kleszczów, gdyż ta zawodniczka po Olimpiadzie Młodzieży zmieniła barwy, ale niemniej jest to duży sukces. Jej brat uplasował się jeszcze na czwartym miejscu, zdobywając brązowy medal w podrzucie, co podkreśla poziom tej dyscypliny w ogóle i tych dobryszyckich ciężarów.
Nie można nie wspomnieć również o bardzo silnym ośrodku podnoszenia ciężarów, czyli Bujnach. Podopieczni trenera Henryka Furmaniuka od lat przywożą medale z Mistrzostw Polski LZS.
Przyszli do nas do szkoły w zespole szkół rolniczych, podjęli naukę, zamieszkali w internacie i od tego momentu zaczęła ich się przygoda ze sportem. I mówię, no to, że po okresie 3-4 lat zawodnicy zdobywają złote medale, to tak jak mówiłeś, hektolitry potu, no i przede wszystkim trzeba być talentem też, żeby to zrobić. To człowiek z przypadku tego nie może osiągnąć.
Z Bujen przenieśmy się do Drzewicy. Miejscowy tor kajakowy co roku gości najlepszych kajakarzy górskich w Polsce. W 2000 roku wychowankowie miejscowego Gerlacha Krzysztof Kołomański i Michał Staniszewski wywalczyli srebrny medal olimpijski w Sydney. Dziś tradycję Gerlacha podtrzymuje miejscowy LKK. Tradycyjnie najpopularniejszą dyscypliną sportu jest piłka nożna. Sportowcy zrzeszeni w LZS grają przeważnie w niższych klasach rozgrywkowych. To jednak na małych wiejskich boiskach rozpoczynają się niekiedy wspaniałe piłkarskie kariery. Podkreśla to prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie Stanisław Sipa.
Około 70% klubów zrzeszonych w Okręgowym Związku Piłki Nożnej to kluby ludowych zespołów sportowych. Nie da się ukryć, że zarówno w ligowych reprezentacjach klubowych, jak i narodowych reprezentacjach naszych w różnych kategoriach wiekowych dużą część, powiedziałbym nawet około 80% składów tychże reprezentacji stanowią ludzie wychowani przez kluby ludowych zespołów sportowych. Mówiąc tu na naszym przykładzie Krzynówek, Ludowy Zespół Sportowy, Majak, Ludowy Zespół Sportowy, Piechna, Kuźba. Także jest tutaj wielu zawodników, którzy osiągnęli sukcesy na arenie krajowej i międzynarodowej.
Wspomnijmy jeszcze kilka zdań o szachach i warcabach. Królewska dyscyplina sportu, a za taką uznawane są szachy, rozwija się znakomicie w Gorzkowicach. Pasjonatem szachów jest Krzysztof Mroczkowski, który swoją wiedzę przekazuje uczniom miejscowej szkoły podstawowej i gimnazjum.
Nie zawsze boisko piłkarskie, nie zawsze orlik może tutaj być przydatny, bo są miesiące jesienno-zimowe, gdzie należy również dzieciom organizować zawody sportowe, takie tak zwane gry świetlicowe. I tu mamy właśnie do czynienia właśnie z tego typu działalnością. I to jest bardzo, bardzo ważne, bo dzieci rozwijają swój umysł. To na pewno się przyda również i w szkole.
Województwo łódzkie oraz powiat piotrkowski od lat organizują także Spartakiadę Samorządowców. Wójtowie, powiatowi i gminni radni, uprawiając sport, potrafią później zrozumieć, jak ważne jest przekazywanie pieniędzy właśnie na rozwój młodych sportowców. Podkreślają to uczestnicy Spartakiady, dla których to znakomita okazja do integracji.
Jak tylko powiat powstał, staramy się tą spartakiadę przeprowadzać. Jest to spartakiada samorządowców, a więc radnych z poszczególnych gmin i plus radni powiatu piotrkowskiego. Startuje 12 drużyn. Geneza jest długa, ale myślę, że jest też potrzeba taka, że ludzie, którzy powiedzmy troszeczkę sami startują w spartakiadach, różnego typu zajęciach sportowych, łatwiej te pieniążki później czy w klubach tych lokalnych, w gminach dają na sport.
Okazją do podziękowań sportowcom, działaczom i trenerom są coroczne podsumowania działalności LZS. W 2013 roku takie podsumowanie odbyło się w Łodzi.
To już taka tradycja, nie tylko w ludowych zespołach sportowych, by kończący się rok podsumować, ocenić, wyróżnić tych najlepszych, bo przecież cały rok działalności to pewien czas, kiedy poświęcamy własny czas, organizując różne zawody sportowe dla dzieci i młodzieży, dla innych. To nie tylko w tym sporcie powszechnym, masowym, ale również ten sport wyczynowy, ten sport kwalifikowany, jak i również w turystyce.
Ta prezentacja filmowa to tylko niewielki wycinek działalności LZS w województwie łódzkim. To również świadczy o tym, jak potężną i ważną dla polskiego sportu jest działalność Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe.